Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ustaweczki. Mamy tak, kapitana Eudora. Kop w poszukiwaniu złotego stronnika. Wybierz żywioł, początek walki, wezwij wybrany żywioł. Czy to są dobrzy przeciwnicy, bohaterowie? Nie powiedziałbym, ale bierzemy. Jedyny plus tego, że żywioł jest za 0, więc na początek na pewno będzie robił różnicę w grze, a później zobaczymy. Ten taki ładny z żywiołami, fajnie by było jakieś fajne żywiołaki trafić na start.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca.
Oczywiście standardowo, moi drodzy, nie mam.
Zaczynamy?
Wybierz żywioł, początek walki. Mam tak, podwój atak stronnika na lewym skraju planszy, zadaj jeden punkt obrażeń 5 losowym, daj 4 losowym przyjaznym stronnikom agonię przyzwij żywiołaka. Możemy tak zrobić. Zrobimy tak i mamy potężną bestię, moi drodzy. Sam się tej bestii boję. W sumie nie jest źle z tą mocą specjalną. Kiedyś była inaczej zmodyfikowana. Chyba coś się pozmieniało.
Ale trzymam kciuki.
Rozumiem, że on też jest klasyfikowany jako ten po prawej. Tak jest. Elegancko. Mamy progres, moi drodzy. W pierwszej rundzie zadajemy jakieś obrażenia, coś nowego. No i co?
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Myślę, że śmiało możemy tak. Właśnie nie wiem. Troszeczkę będziemy opóźnieni. Ja zrobię to w... No właśnie. Zrobimy inaczej. Ja zrobię karczmę.
Teraz mogę ci załatwić wygodniejszy.
Myślę, że go też wzmocnimy, tak jak wcześniej. Tu zamrozimy. I kupimy sobie żywiołaka Górujący Głaz. Mieszkaniec Wydm. Tylko zastanawiam się nad jednym, bo tak, będziemy mieli 5 sztuk złota w następnej rundzie. Dobra. Jest plan. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Kupimy tego mieszkańca wydm, tego sprzedam. Tak myślę.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
I zobaczymy. O. Mieszkaniec kontra mieszkaniec. Dobra. I teraz tak. Chyba że będę miał zaklęcie bazową kopię.
Naprawdę to przeciwnicy?
Nie, nie mam takiego zaklęcia. Mam 5 sztuk złota plus 1 do zdrowia, więc ja wolę tak. Kupić tego, a gdy go sprzedam, dobra. Błąd w czytaniu, to źle to zrobiłem, ale zrobimy inaczej. Tego sprzedamy, kupujemy tego, kupujemy tego, wrzucamy. Początek walki daj 4 losowym przyjaznym stronnikom agonię przyzwij żywiołaka 1 na 1. Chyba że lepiej wzmocnić tego.
Ja myślę, że dopóki nie mamy czwórki żywiołaków, to można tak zrobić, ale tego na prawą stronę wrzucimy. No i dobra. W następnej turze co mamy? Karczmę za piątkę, ale bym wolał coś pokupować. Kupimy jakichś dwóch stronników, to już będzie obojętnie jakich. Piratów mamy? Nie mamy, bo tam piratów mają, monety można zdobyć.
Świetnie sobie radzisz.
Okej. Co tu się wydarzy, kochani? Wydarzy się to, że ledwo co, ale wygrywamy. My remisujemy. Dla mnie, wiecie, remis to jak wygrana.
Witaj ponownie.
No i świetnie.
Jak ci się wiedzie?
Dobra. Robimy tak, jak mówiłem, czyli tak. Kupujemy gorejącego.
Szaleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Kupimy tego. Na razie ich powrzucamy. Tu możemy śmiało daj czterem losowym przyjaznym agonie przyzwij żywiołaka. Zamrozimy sobie. No, w następnej rundzie kupimy kolejnego żywiołaka.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Zrobimy poziom karczmy wyższy. No i tak na razie zostawimy. Okej. Dobra. Zobaczymy, jaką bestię mu wylosuję. No i to jeszcze z tym. Z agonią. No nie powiem, dosyć szczęśliwie kolega miał. Ale luzik, dajemy radę. No to tak.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Karczma.
Świetnie. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Kupimy tego miotacza. Co damy? Może to spróbujemy. Oczywiście sobie zamrozimy. Po sprzedaży tych miotaczy będziemy mieli tak, +1 do ataku, +1 do zdrowia, kolejne +1, ale ja bym chciał mieć najpierw troszeczkę więcej stronników, a dopiero później zajmiemy się sprzedażą i jakichś lepszych oczywiście by wypadało dopakowywać, bo gorejący głaz pewnie z nami zostanie, ale przydałby nam się ten żywiołak, który przenosi nadliczbowe obrażenia na kolejnego przeciwnika. Tylko nie pamiętam, na którym poziomie karczmy on jest. No, a ta moc specjalna będzie dobra, jak stronnicy będą mieli dużo boskich tarcz.
Zobacz, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Ale wydaje mi się, że raczej boskich tarcz za dużo nie będą mieli, z tego względu, że nie ma w grze mechów. A tam największa ilość tak naprawdę boskich tarcz występuje.
Dobra. No i pięknie. Remisik chyba jeszcze nie oberwaliśmy. Co jest niesamowitą, <laughs> niesamowitą rzeczą ogólnie.
Głowa do głowy. Zdarza się nawet najlepszym.
Dobra, kolejny ognisty.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Ja myślę, że damy sobie jednak agonię. Odświeżymy sobie. Teoretycznie moglibyśmy tego mieszkańca wydm kupić. Odświeżymy sobie znowu. No i chyba nie będziemy nic kupować. Tak naprawdę kolejnego żywiołaka, jak jakiegoś trafimy fajnego, to będziemy powoli sprzedawać tych mieszkańców wydm, później tych miotaczy i powoli będą rosnąć. Z tym, że tak praktycznie posiadamy tylko jednego żywiołaka, którego będę chciał zostawić. A będziemy musieć mieć oczywiście 6. Dobrze mówię? 2, 4, 6, nie. 5 żywiołaków dobrych, no i jedno miejsce, żeby wrzucać i dopakowywać resztę. No. Chyba że kupimy jeszcze karczmę, a to zobaczymy.
Wszyscy mają cię na celowniku.
Bo na razie tak naprawdę my w ataku nie istniejemy. No powiedzmy w życiu to tak mniej więcej mamy. Znaczy mamy tylko dwóch takich w miarę. No chyba pierwszy raz oberwiemy, coś czuję. No tak. No i tak od razu solidnie za całą szóstkę. No nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi, zaraz coś pokombinujemy. Dobra, za szóstkę skarczma.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Teoretycznie mógłbym kupić, ale ja wykorzystam tą rundę jeszcze, żeby poszukać jakiegoś żywiołaka. O, to zaklęcie spoko. Dobra, możemy tego sprzedać. Tego wrzucimy. Tylko mnie zawsze ciekawiło, czy...
Śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Aha, czy tylko stronnicy właśnie dla nas, czy dla wszystkich, ale chyba dla nas tylko. Ja myślę, że tak. Możemy znów tego sprzedać. Tu możemy sobie śmiało kupić. O właśnie.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
No i tu jest gituwa. Tego kupimy. To się przyda jak najbardziej. I myślę, że możemy tego sprzedać. To zaklęcie. Dobra, to też nie jest najgorzej. Może tak, wrzucimy to, co mieliśmy wcześniej. No i tak zostawimy. No i przynajmniej teraz mamy jakiegoś jednego żywiołaka, który cokolwiek zadaje. 10 obrażeń. No i powolutku będziemy miotaczami zwiększać nasz skład. No i tak, 10 sztuk złota w przyszłej rundzie.
Czy uda ci się utrzymać prowadzenie?
No widzicie, oni tu mają takich śmiesznych stronników. Co on tu robi? Wybierz przyjaznego stronnika, początek walki, zniszcz go, gdy będziesz miał mieć. Przyzwij ponownie go dokładną. Okej. Dobra. Jak my tutaj wyjdziemy? Czy wyjdziemy z tego cali, czy nie? Myślę, że tak. Myślę, że powinniśmy ich pokonać. Tym bardziej, że mamy jeszcze dwie agonie. Dobra, bo już powoli wątpiłem w to, ale udało się. No i nieźle. Robimy karczmę. <clears throat>
Naprawdę dobrze ci idzie.
Tak, zrobimy karczmę, tak jak mówiliśmy. Myślę, że tu od razu użyjemy i damy tą agonię. No i mam jeszcze 5 sztuk złota do wykorzystania. To jest taki śmieszny żywiołak, tylko czy go warto? 7-8 to w sumie przynajmniej on coś zadaje. Myślę, że tego wyrzucimy.
Też mi się nie podoba.
Wzmocnimy sobie.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Szukamy dalej. Tu nic nie mamy. No i dobra. Ja myślę, że możemy pokrótce, myślę, że co? Znowu sprzedamy tego.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Tego możemy kupić.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
I tak zostawimy. Powoli by nam się trójki przydały, żeby mieć złote.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Mhm. No tak. Już widzę, że będą delikatne problemy. No nic, będziemy próbować jak najwięcej zabić tych stronników. Fajnie by było chociaż jeszcze tych dwóch z prawej. Okej, okej. No i tu chociaż jednego zniszczyć. Choć w sumie nie jest najgorzej, jeśli chodzi o ilość życia. Ilość ataku. No i dobra. Zostawiamy na jednym. Szkoda, że odwrotnie nie zostało. Choć za ósemkę, powiem wam, delikatnie boleśnie. Powoli naszej ochrony się pozbywamy. Pancerzu.
Mam tu dla ciebie prawdziwy bankiet świeżyków.
Dobra. Nie ma nic, ale mam na szczęście takie zaklęcie. Boska tarcza. Gdy zagrasz żywiołaka, daj mu boską tarczę do następnej tury. No nie jest to najgorsza rzecz. Agonia. Albo podwój atak stronnika na lewym skraju planszy. To chyba jest lepsze. Czemu ja tego nie używałem? Nie wiadomo. Po prostu nie używałem. I tak. Poszukamy. Ja myślę, że tak. Temu możemy wrzucić,
Wybrałbym dokładnie tak samo.
żeby był atakowany jako pierwszy.
Dobra, mamy gorejącego, ładnie. Wrzucamy go od razu. 21, 36. Na koniec twojej tury daj przyjaznemu stronnikowi każdego rodzaju 4 plus 4.
Zaufaj światłości.
No to by jedna postać dostanie 4 plus 4. Czy jest to warte? Może ta. Tego wrzucimy. I co? Dobra, kupimy to zaklęcie na szybko. No i całkiem spoko, spoko. Nadzorczyni. Dobrze, jakby temu jeszcze dało. No i tak, chętnie bym zrobił karczmę, ale na karczmę nas nie stać. Ósemkę kosztuje.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Tylko ja bym potrzebował już poziom 5 karczmy powoli. No tak. No troszkę niefortunnie powiedziałbym, że uderzyliśmy. Ojejku. Nie skończy się to dobrze. Szkoda. Szkoda, że więcej stronników nie pokonaliśmy. Trudno. Za 11, no to już jest bolesne. I teraz tak.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Gdy sprzedasz tego stronnika, odkryj żywiołaka i daj mu statystyki tego stronnika. Otrzymujesz plus 2 plus 2, gdy sprzedasz żywiołaka. Dobra.
Dobrze kombinujesz.
Poszukamy, zobaczymy, co tam będzie. Ten śmieszny żywiołak. Wybierz jedno. Podwajasz atak tego stronnika lub jego zdrowie. To zaklęcie oczywiście. No i dobra. Możemy się pobawić. Gdy sprzedasz tego stronnika, odkryj żywiołaka, daj mu statystyki tego stronnika. Temu? No trudno. Nie powiem, żebym był jakoś mega zadowolony. I może tak. 11-9, no. Kupimy tego. To wykorzystamy. Ja tego powinienem mieć już dawno na stole. Niestety. Teoretycznie mógłbym go sprzedać. Zrobić tak. Dobra.
Podwoimy atak stronnika. Teoretycznie wolę mieć tego. To możemy kupić.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Może damy tak jeszcze. Ja sobie tak.
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wydali.
Ja sobie to zamrożę, no i zobaczymy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tutaj uda nam się wygrać.
Ciągle masz szansę.
Jak to wyglądają przeciwnicy? Jeżeli nie mają jakoś niesamowicie jak żuków dopakowanych. 15-10. No. My mamy na szczęście boskie tarcze 3. To się wydaje, bo to akurat nie jakoś mocni stronnicy mają, ale jednak daje to dużo. Dobra. Git, git. W życiu mamy mało. W życiu mamy, ale okej, ten sobie jakoś radzi. Dobra, wydaje mi się, że powinniśmy sobie dać radę. 41 w ataku mamy, więc spokojnie. No i niestety przyjaciela naszego pokonujemy. Żegnaj, przyjacielu. Ale z dwojga złego lepiej, żebyś ty zginął niż my.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Tak jest. O, pięknie, pięknie, pięknie. Same fajne karty. Oczywiście tak robimy.
Wybrałbym dokładnie tak.
20-16. To już jest coś. Każdy z twoich pozostałych demonów pożera stronnika, to nie. To nie. Takie raczej bym powiedział słabe. Zrobimy tak. Ja tego sprzedam.
Zaufaj światłości!
Tego wrzucę, tego sprzedam.
Okiełznaj dziko!
Zrobimy karczmę, bo potrzebujemy mieć wyższą karczmę. Podwoimy atak stronnika na lewym skraju planszy. Możemy odświeżyć. I tego kupimy na pewno. Znaczy na pewno. Na pewno jak przeżyjemy.
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wydali.
No walczymy z tym. Ona akurat wszystkich atakuje. Tu tego za 9, tu za 8, tu za 7. No, zobaczymy. No jeszcze jestem skłonny tak, choć w sumie 22, no to może nas nie zabije. No zobaczymy. W ogóle by było dobrze nie tracić życia, bo później jak już zostaje, wiecie, dziesiątka, no to raczej jest pewne, że się przegra. Aha. No, mamy przerąbane, nie mówiąc za dużo. Chyba że dobrze trafi i kilka tych naszych bestii pokona. No tak. Jest to dosyć bolesne, jeśli chodzi o kolegów żuków. No, choć na pewno kilku jesteśmy w stanie pokonać. Przy szczęściu powinniśmy dwóch.
Kurczę, szkoda. Mało zabrakło, choć za szóstkę jeszcze powiedzmy <laughs> jestem skłonny przyjąć to na klatę. 16 też nie jest za dużo, ale powiedzmy może jeszcze jakieś zaklęcie wejdzie. I tak, mamy tego ziomeczka, który jest bardzo potrzebny. Ja kupię to zaklęcie mimo wszystko. Może akurat uda się wygrać. Kurczę, każda kusząca. Nie wiem, czy robię dobrze, pewnie robię źle. Ale proszę bardzo. No i tak zrobimy. Tak zrobimy. Tego oczywiście sprzedamy. Ja wrzucę tego, bo nie mam wyboru. I teraz tak, początek walki. Oczywiście podwoimy. Teoretycznie, wiecie, mógłbym tego podwoić, jednak 46, ale tu przychodzą obrażenia, więc to też jest jakiś plusik. Genialnie, dobrze, to mnie cieszy. Szczęście nam sprzyja. Ten złoty to już w ogóle. No i teraz dużo miotaczy by się przydało. Gdybyśmy mieli dużo miotaczy, to on będzie otrzymywał plus 4-4 za sprzedaż żywiołaka, więc coś to daje. Plus bonus za sprzedaż miotaczy do życia, do zdrowia. No, coś z tego może być. Tylko jest jeden warunek, <laughs> trzeba przeżyć. Tak, taki mały warunek.
Spore szanse na wygraną.
Już wam mówię. Już wam mówię, no. Szansa, ojej, nie zauważyłem, że on ma tyle w życiu. Oj, przeżyć może, a może i nie. Chciałem powiedzieć, że może przeżyjemy. Tylko bardzo, bardzo pechowo, kochani. Bardzo pechowo. On dobrze sobie poustawiał. Nie mówcie, że jest 16. Brawo, 13. Dobrze wymyślił to, że dał
Mam tu dla ciebie prawdziwego
prowokację temu najmocniejszemu, niestety. Ale spoko, spróbujemy coś tu zrobić. Dobra, 23, 37. I boska tarcza do tego. Żywiołak demon. Wybierz jedną. Stronnicy w karczmie mają plus 4-4 w tej grze lub pożera wszystkich stronników w karczmie i utrzymuje ich statystyki. No, pomyślimy, <laughs> pomyślimy. No to zaklęcie trzeba. Nie mamy wyboru. Tylko komu ja bym chciał dać? Może temu. I teraz tak, gdy zagra żywiołaka, daj przyjaznemu stronnikowi statystyki równe poziomowi tego żywiołaka. 4-4, tylko że my nie mamy tyle miejsca, więc ja go nie kupuję. Przede wszystkim potrzebuję miotacza. No ta. No i oczywiście nie mamy tego miotacza.
Grałbym dokładnie tak samo.
Tego sobie jeszcze dopakujemy. No co? Wrzucę tego.
Żeby jakkolwiek wyglądał. No i tak naprawdę wiecie, powinienem tego zwiększyć. No jednak 80 to 80 w ataku. No i liczyć, że to jakoś... Liczyć, że jakoś przeżyjemy. Dopóki nie trafimy na kogoś z tej wyższej spółki, tu mieliśmy pecha. Ja tak powiem, <laughs> że to był pech. W sumie ja to źle zrobiłem. Bo gdybym dał mocniejszego z lewej strony, no dobra. Koniec użalania się i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to wystarczy.
Powodzenia w walce.
Dobra, 80 w życiu. Mamy w sumie jeszcze dwie prowokacje oprócz tego. Dobra. To mnie nie cieszy, że tak uderzył. No tak to bardziej. No oprócz typa, co ma setkę w życiu, no to wiecie, nie jest najgorzej. Zobaczymy, ile nam przeżyje ziomeczków. No ale fajnie. Wyszło dobrze. Jest przynajmniej remis, <laughs> chciałem powiedzieć, ale wygrywamy. No i koniec, kończymy. I zobaczymy, na kogo trafimy. Jak pierwszą trójkę, no to mamy przesrane, moi drodzy. Trzeci.
Nieźle sobie radzisz.
No to w sumie nie pamiętam, kogo on miał, ale jakaś tam opcja jest.
Oby tak dalej.
No i co teraz? Miotacza kupujemy. Fajnie by uzyskać było tego złotego.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Z tym, że ja nie liczę na taką ilość szczęścia. Złota nie będziemy kupować.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No nic, moi drodzy. Mógłbym tego plus 6 do ataku dostaną wszyscy. Czy to jest warte? Rezygnować z tego ziomeczka, co ma 22. Tego wrzucę, to będzie miał 8. Z tym, że wszyscy dostaną 6. Więcej, dobra. Dobra, tak zrobimy. Oj, tylko czy to będzie... Co ja zrobiłem, moi drodzy? Ja go muszę najpierw sprzedać, żeby dostać. Dobra. Popełniłem błąd, niestety. Zrobimy tak. Chyba że tu będzie żywiołak. Brzmi kusząco. Z tym, że stracę 3 żywiołaków. Dobra, trudno. Głupota największa.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
Żeby coś fajnego tu jeszcze wyskoczyło. Co mamy?
Wrzucimy tego. Oj, nie wiem, czy zmniejszenie ilości <laughs> żywiołaków to była dobra decyzja. No ale przynajmniej mamy złotego, możemy się pochwalić, że mamy złotego. Dobra, tak, no niestety, moi drodzy, szansa jest równa 0, że przejdziemy to. Jeszcze wam powiem tak, gdybyśmy mieli może więcej w życiu, ale teraz powiem wam, gdyby... A nie, gitara, moi drodzy, chciałem powiedzieć, że gdyby inaczej zaatakował, szczęście sprzyja nam. Karczmy się dalej boję robić, bo karczma nas tutaj już nie uratuje. A jedynie może nas uratować lekkie dopakowanie naszych jednostek. Agonia mi tu nic nie da. Myślę nad tym. No i może tak zrobimy. Niestety nic tu nie ma więcej. O, ciekawie. Ciekawie, że nic nie przychodzi. Dobra, wzmocnimy sobie resztę żywiołaków, którą posiadamy. Leroy oczywiście wchodzi na stół. Początek walki. No i teraz teoretycznie możemy zwiększyć od tego atak. Tego możemy wrzucić gdziekolwiek. Odświeżymy sobie. I co? Leroy 1 za 1. Dobra opcja. Więc ma szansę jakąś mocniejszą jednostkę zabić. Tu będzie 100 coś. 114 chciałem powiedzieć, ale 124, tak? Dobrze liczę? Dobrze. Bardzo dobrze. Gdybyśmy walczyli z kimkolwiek innym, no to jeszcze jakąś szansę bym widział. Ale z tym najmocniejszym, no raczej nie bardzo.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Zobaczymy, jak on tu wygląda. Aha. No tak, tu są te skarabeusze, te żuki. Ustaw zdrowie. Okej, akurat szczęśliwie trochę. Oj, tak, ta rybka nas zniszczy. No nie mamy szans. Nie mamy szans, możemy tylko patrzeć. Ale, moi drodzy, chciałbym zainsynuować taką sytuację, że myślę, że gdybyśmy trafili na drugiego albo czwartego, to byśmy zwyciężyli. Najgorsze jest, że ta rybka jak powstanie, no to będzie strach. Gdyby nie ta rybka, no niestety bez szans, moi drodzy. Zobaczymy, które miejsce zajmiemy. Liczę na trzecie. <laughs> Liczę na trzecie.
No, pechowo czwarte. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. A nie, trzecie mamy. A dziwne, bo tu pokazywał czwarte. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!